Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny filmik. Mam dzisiaj krzyżóweczki, 3 sztuki za 3 zł. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Ostatnio jakoś tak dużo tych pustaków było, więc trochę pofolguję i takie mniejsze odcinki. No ale nic, zobaczymy, bo czasem w tych mniejszych lepiej mam, niż jak kupię za dużo i nic nie ma. Dobra, zabieramy się za drapanko. Zdrapka z numerem 69. Pierwsza litera S. Los, lustracja, stek, Rodos. No i to by było na tyle. Literka P, etap, więcej nie widzę. Literka I, Legnica, Zanzibar, UNICEF i folia. Literka H, Hel, więcej chyba nie widzę. X, ale chyba nie ma. Literka E, Hel, UNICEF, etap, Egida, Emu, Legnica. Dobrze. Literka A, Unia, lustracja, Zanzibar, Sara, Antoni, etap. No i to by było na tyle. Literka Z, Zanzibar. Więcej nie widzę. Literka B, Zanzibar, Boa. O, tutaj jeszcze Egida. Więcej nie ma. Literka E. Tutaj. No i więcej nie ma. Literka C, lustracja, Legnica, UNICEF. No i to by było na tyle. Literka W. No, chyba nie ma w ogóle. Literka O. Tutaj mamy O. Mamy pierwsze słowo boa, Rodos, los. No i więcej nie ma. Literka D. Rodos. Tutaj mamy D. No i więcej nie ma. Literka J. Tutaj mamy lustracja. Więcej nie ma. Literka K. Stek, faks.
No i więcej nie ma. Literka U, Emu, Unia, UNICEF. No i więcej nie ma. I ostatnia literka jest to literka N. Zanzibar. Mamy Unia, drugie słowo, Legnica, UNICEF. No ale niestety nie ma nic. A, U. No, pierwsza zdrapka jest pusta, chociaż nadzieja była, nie? Kolejna zdrapeczka i zaczynamy literką A. Znowu mamy Unia, akcja, kakao, sad, paw, haft, tekla. Więcej nie ma. Literka H, haft. Więcej nie ma. Literka S, sad, indeks. To było na tyle. Literka E, ren, emu, tekla, indeks. No i więcej nie widzę. Literka M, emu. Więcej nie ma. Literka C, akcja. Tutaj mamy C. Więcej nie ma. Literka E, wycinek. Więcej nie ma. Literka U, Unia, emu. Mamy pierwsze słowo. Unik. I więcej nie ma. Literka D, sad. Mamy drugie słowo. Indeks. Więcej nie ma. Literka L. Tutaj mamy L. Tekla. No i więcej nie ma. Literka O. Tutaj mamy O. Hokeist, kakao. Więcej nie ma. Literka Z. Dzik. Tutaj jeszcze mamy S. Ok. Literka P. Paw. Więcej nie ma. Literka B. Tutaj mamy B. A tutaj jeszcze mamy U. Więcej nie ma. Literka R. Ren. No i więcej nie widzę. Literka I. Unik. Unia. Indeks. Kiwi. Dzik. To by było na tyle. Literka J. Akcja. Więcej nie ma. I ostatnia literka jest literka T.
Tutaj mamy T. Tutaj mamy T. Dalej. Nic nam to nie dało niestety. Znowu pustak. No i ostatnia zdrapeczka. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Zaczynamy literką X i mamy tutaj Max. Literka O. Troja. Uskos. Por. Więcej nie ma. Literka J. Jazz. Troja. Więcej nie ma. Literka F. Nie widzę. Literka E. Satyr. Nysa. Koniec. Literka P. Por. Impreza. Więcej nie widzę. Nie ma. Chyba nie ma, nie widzę. Literka K. Tutaj mamy K. Uskok. Ale nie ma nic więcej. Literka D. Tutaj. Tutaj. Nic więcej. Literka W. Wadowice. Lew. Więcej nie ma. Literka E. Lew. Ser. Impreza. Nike. Tutaj. Literka S. Nysa. Ser. Satyra. Uskok. To by było na tyle. Literka B. Bumerang. Broda. Więcej nie ma. Literka N. Nysa. Nike. Więcej nie ma. Literka I. Wilk. Tutaj mamy impreza. Nike mamy pierwsze słowo. Więcej nie ma. Literka G. Tutaj, tutaj, tutaj. Nic więcej. Tutaj jeszcze mamy O. Literka T. I tutaj troja. I ostatnia literka A. Satyr. Nysa mamy słowo. Max. Ale i tak nic nam to nie daje. Także mamy kolejnego pustaka. Także znowu trzy pustaczki. No, nic na to nie poradzimy. Ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, pa, pa.